Nauczanie domowe, 24 sierpnia. Apokalipsa, rozdział 22, wersety od 9 do 14. Anioł tak się do mnie odezwał: chodź, ukażę ci oblubienicę, małżonkę baranka. I uniósł mnie w zachwyceniu na górę wielką i wyniosłą i ukazał mi miasto święte, Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga, mające chwałę Boga. Źródło jego światła, podobne do kamienia drogocennego, jakby do jaspisu o przejrzystości kryształu. Miało ono mur wielki a wysoki. Miało 12 bram, a na bramach 12 aniołów i wypisane imiona, które są imionami 12 pokoleń synów Izraela. Od wschodu 3 bramy, od północy 3 bramy i od południa 3 bramy i od zachodu 3 bramy. A mur miasta ma 12 warstw fundamentu, a na nich 12 imion 12 apostołów Baranka. Bardzo bogate w symbolikę wyrażenia Apokalipsy pokazują Kościół chwalebny jako oblubienicę, jako małżonkę baranka, jako miasto święte, jako niebieskie Jeruzalem, jako chwała Boża zstępująca do nas. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj skupili się tylko na dwóch określeniach dotyczących bram i fundamentów. Widzimy po 3 bramy na każdą stronę świata. Oznacza to otwartość. Znamy ten tekst, w którym Jezus mówi, że przyjdą ze wschodu i z zachodu i zasiądą do stołu z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem. I tu właśnie to się wypełnia. Ta wizja Apokalipsy jest zrealizowaniem Jezusowej zapowiedzi i rzeczywistością, którą dziś oglądamy. Z całego świata, ze wszystkich stron przychodzą, wchodzą do Kościoła ludy i narody. Widzimy 12 aniołów, którzy czuwają nad wybranymi wchodzącymi tutaj. Wiemy, że Ojciec nawet aniołów posłał, żeby przymuszali do wejścia. A z drugiej strony jest to nawiązanie do anioła, który został postawiony z mieczem ognistym, by bronić dostępu do drzewa życia. Tutaj ci aniołowie przy bramach z jednej strony zachęcają, a z drugiej strony chronią, żeby nic nieczystego nie dostało się do wnętrza tej cudownej Bożej świątyni, do chwalebnego Kościoła w Królestwie Boga Ojca. Mamy na bramach 12 imion 12 pokoleń Izraela. Te bramy są zawsze otwarte. To ponowne wskazanie na prawdę, iż wybranie polega na otwartości. Wybranie polega na misji pójścia na cały świat. Po to został Izrael wybrany, żeby pokazać wszystkim narodom prawdę o Bogu. Po to Kościół został powołany, żeby iść z Ewangelią do wszystkich narodów, aby one mogły wejść przez te bramy, ciągle otwarte. Niektórzy interpretują 12 bram wejściowych jako 12 dróg prowadzących do świętości, 12 powołań z charakterystycznymi cechami, wyjątkowymi rysami takiego właśnie powołania. I można by powiedzieć, ja mogę znaleźć swoją drogę, swoją bramę wejścia do nieba. Oczywiście na fundamencie Jezusa Chrystusa wszystko jest zbudowane. Na wierze, która otwiera mi tę możliwość wkroczenia do Królestwa Niebieskiego. Ale to powołanie w rozmaity, dwunastosposobowy kształt może być zrealizowane. Kiedy patrzymy na te 12 imion pokoleń Izraela, to możemy też jednoznacznie powiedzieć, że wchodzący staje się udziałowcem, dziedzicem Starego i Nowego Testamentu. Tu akurat jest to podkreślenie Starego Testamentu. Przy fundamencie będzie o Nowym. Ale razem to dziedzictwo osób, które przyjmują całe to przesłanie dobrej nowiny, powoduje, iż te osoby stają się jedną wielką Bożą rodziną. Do tej rodziny różne narody wniosą swój wkład. Skarby, doświadczenie, godność, dorobek. Tutaj doceniani są wszyscy. Właśnie z całą swoją kulturą, z całym swoim bogactwem, z całym swoim dorobkiem przez wieki wypracowanym w danym narodzie, ze specyficznymi cechami. I drugi element to fundament, który jest stworzony, ukształtowany z budulca szlachetnego. To są kamienie we wszystkich kolorach, we wszystkich wartościach. Symbol niezniszczalnego piękna, które jest wewnątrz właśnie Kościoła, wewnątrz Królestwa Bożego. Jest to równocześnie niewyczerpane bogactwo, z którego wszyscy mogą czerpać, na którym wszyscy mogą się oprzeć. Zatem to, co jest fundamentem Kościoła, to jest piękne, cenne i trwałe. Te trzy cechy powodują, że wszyscy, którzy są zbudowani na tym fundamencie, mogą rozwijać się w sposób pełny. Czytamy przecież u świętego Pawła, że jesteśmy zbudowani na fundamencie apostołów i proroków.
Tutaj można jeszcze bardziej zwrócić uwagę na to, że wiarę przeżywamy we wspólnocie, że się budujemy też na kimś, że nie jesteśmy tylko prywatnie zbawieni. I widzimy, że tu podkreślona jest tradycja apostolska, że fundamentem jest warstwa po warstwie, apostoł po apostole. Paweł stąd z taką dezaprobatą do Koryntian pisze, czemu wy mówicie, ja jestem Pawła, ja jestem Apollosa, ja należę do tego apostoła, a ja z tym się identyfikuję. Apokalipsa, ta wizja, którą Jan zobaczył, nam uświadamia, że ja warstwa po warstwie przyjmuję całą apostolską naukę, całą kościelną tradycję. Że ja nie wybieram sobie, no to co Paweł pisał, to mi się podoba, a to co Jakub, to już mniej. To co Piotr, no to bardzo przyjmuję, ale to co zostało napisane w innych pismach, no to tak mam wątpliwość, czy to tak należy interpretować, czy należy to przyjmować. Tu tradycja jest pokazana cała. Warstwa po warstwie, bez wybiórczości. To wniosek też, że ja nie tworzę wszystkiego od zera, że ja swoją interpretację sobie podaję Pisma Świętego. Ja mam jakiś własny, tylko wewnętrzny autorytet. Nie, ja mam fundament. Ja mam jasny, kościelny, apostolski fundament. Dlatego wyznajemy, że wierzę właśnie w taki katolicki, czyli powszechny i apostolski, na tej tradycji zbudowany Kościół. To jest ta wiara, którą ja wyznaję. Nie zakładam nowego Kościoła, ale z całym dziedzictwem, ze specyfiką sposobu życia, stylu myślenia, podejścia do Pisma Świętego, duchowości, z całą mentalnością, obrzędowością, wartościami, wszystkim, wszystkim. Ja wchodzę do jednego Kościoła. Prośmy o to, aby ta wizja 12 bram i 12 fundamentów była głęboko w naszym sercu i w naszej codzienności funkcjonowania wewnątrz Bożego Kościoła.